Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. W lesie jestem. <laughs> Na grzybkach. Powiem Wam, że chodzę jakieś i dopiero pierwszy jakieś dwadzieścia minut. Dopiero pierwszy prawdziweczek. Tu jest drugi jakiś prawdziweczek. Taki mniejszy. Ale tu też jest jeszcze jeden. O, taki bardziej spłaszczony. Ładny. Powiem Wam, że już coraz mniej grzybów. Ludzie też już chodzili. Ale zawsze coś jeszcze idzie znaleźć, ogarnąć. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. W lesie jesteśmy na prawdziwkach. Pochodzimy troszkę, posprawdzamy, czy coś jest, czy nie ma. Tak, ostatnio po spokojności, <laughs> ale jest fajnie. Już mam trzy, <laughs> także jest dobrze. A jak to się skończy, to nie mam pojęcia. Nie wiem, czy tu coś jest, czy nie ma. Tutaj jest. <laughs> Aha, patrzcie. Tak mi się coś wydawało. Dobra. To idziemy dalej. Stój, Ares. Tu coś jest jeszcze. Tak mi się wydaje, że tu coś jest. O. I jednak jest. Takie ładniutkie. Słoiczkowe. Muszę wam pokazać moje słoiczki. Ładne. Jak wyglądają. <laughs> Prawdziwkami oczywiście. Nie same słoiczki puste. O, tu coś jest? O, tu też jest taka kubka liści. Jest. <laughs> No, ja sobie tak ogarniam, widzicie, w ten sposób. Patrzę na liście. W większości. Jak wyglądają. Czy są typowe, czy nietypowe. Taki układ tych liści. No i tam sobie wyciągam takie ładniutkie. Hmm. Dobra. Idziemy dalej. No tego było widać. Akurat.
Słońce przyświeca. Ciężko teraz zauważyć. Ale trochę zjedzony. Ale może być. Jaki ładny słoiczkowy. Piękniś. Ciekawe, jak długo jeszcze będą rosły. Przy takich upałach, no to ciężko będzie potem u grzyba. Hmm. Czy to jest? Nie. A ja już myślałem. <laughs> No już coraz mniej tych grzybków. Ukrywane. Ładny. Bielutki. Śliczny. Myślę, że będą zdrowe. Jak na razie to wszystkie są zdrowe. Tutaj akurat nic nie ma. <laughs> Wyjdę tu zobaczyć. Ale wiecie co znalazłem? Zobaczcie. I miska. O. Lekko dziurawa. Jakiś znak, nie wiem co to jest. Dobra. Idziemy dalej. Pochodzimy. Jeszcze poszukamy troszkę grzybów. Coraz mniej się robi. Zobaczcie, jak ładnie. Tam. Mi deptaj po grzybów, po grzybach. Ale zobacz. Pełno tutaj. O. Piękne. To idziemy tym tropem. Powiem wam, że dzisiaj ciężko o grzyba. Ale jest taki słoiczkowy. Także jest dobrze.
To już wszystko przechodzone. Widzicie, już takie tylko ogonki zostały. Aha. Tu jest też słoiczkowy. Dwa słoiczkowe. Tu ogonki. No ale coś tam wpada, no. Od czasu do czasu coś tam wpadnie. Nie jest tak źle. Dobra, idziemy dalej. Powiem wam, chodzę po takich trawach, <laughs> żeby zwiększyć sobie szanse. Paprotki. Widzicie? I są. Dwa, ale są. I to takie ładne. Tylko trzeba się dobrze przyglądnąć. A skały twarde. Trzeba to odsłaniać, bo nic nie widać, powiem wam. Są takie gęste trawy. Dobra, tu na razie nie ma nic. I chodzę, widzicie, tak. A, dwa wpadły. To już coś. A tu? Tu też są dwa. Patrzcie. Jakie ładniutkie. O! Trzy nawet. Dobra. Jakie ładniutkie. Ojej. Tu też coś jest. Patrzcie tak. O. Ładny. Jest taka kupeczka. Jest tu coś? Jasne. O. Jeszcze jeden. Piękniusi. Tu jest coś zjedzone. A tam nie ma nic. A tu nic nie widzę. <laughs> Pełno trawy.
No i tak będę tu chodził jeszcze chwilunię i idę stąd. Ja tu pod drzewkiem sobie fajny rośnie. A, to nie. Tam też był taki podobny. A ja myślałem, taka kupecka. A to jednak nie. Ale przeszkadzasz mi. Tu też takie liście są, patrzcie. Ciekawe, co tu będzie. <laughs> No widzicie. Ale tu jest. O. Proszę, jaki ładny. Nawet dwa. A ten nie. Ten jest mięciutki już taki. Ten jest ładny. Aha, ale tu są jeszcze. Ciekawe, czy będą zdrowe. To są duże. O, twarde. No, to zrywam. Jak są twarde, to zrywam. O. No. Ciekaw jestem bardzo. Opa. Takie. <laughs> Dobra, sprawdzę, czy tu jeszcze czegoś nie ma. Nie widzę nic. Biorę nóż i sprawdzam. Powiem wam, dużo się nie ostało. Widzicie? Ale ten duży, bo ten, ten mniejszy był cały robaczywy. <laughs> Takie dwa kawałki zostały się, ostały się. Tu jest taki ładny. O, ciekawe, ten będzie zdrowy raczej. Dobra, pochodzimy tu i sprawdzimy jeszcze. Hmm. No, mówiłem, tu odsłoniłem gałązkę. Zobaczcie, jaki piękny się stoi. Tu jeszcze widziałem gdzieś. O właśnie tutaj. Ale piękny. Tutaj pod tym stoi sobie. Taki piękniusi. Warto się porozglądać, powiem wam. Jeszcze się rozglądamy. Może gdzieś coś, wiecie, jak ludzie przechodzą potem tymi liśćmi, ruszają. One się odkrywają. <laughs> O właśnie. Potem je widać.
Takie ładniutkie. Widzę jeszcze następnego. A, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Wychodź. A już sucho się robi, powiem wam. A i tak wa- warto stanąć, rozejrzeć się dookoła, czy czegoś nie ma. Jest jakaś kupeczka liści, ale to tu, tu raczej nie będzie. O! Jest! Jak to raczej nie będzie. Ładniutki. Tu jeszcze zobaczymy, czy tu czegoś nie ma. Nie. To jak popada deszcz, to fajnie widać. O, <laughs> taki ładny, zobaczcie. Widzicie, niby grzyba nie ma, a jednak jest. No jak popada deszcz, bo one takie się zrobią wtedy miękkie i potem tylko te kupeczki takie widać. Bo w takich jest ciężej zobaczyć cokolwiek. Ale patrzcie, widzicie, na takim małym znalazłem tyle grzybów. Dobra. Idziemy dalej, bo nie widzę tu nic. Już mówię, nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma. A tu pod liściem <laughs> znowu jest. Lubię pod liśćmi zbierać, bo wiem, że zawsze coś mogę nazbierać, bo wiecie, u nas jest dużo ludzi, dużo ludzi chodzi na grzyby. Ciężko o grzyba w sumie. A pod liśćmi zawsze coś mogę znaleźć. <laughs> Na przykład takiego ładnego, pięknego. No, na takich otwartych przestrzeniach. O, jest. <laughs> Widzicie? A mówię, schylę się, zobaczę, czy coś tam jest. No, a to jednak jest. <laughs> Na otwartych przestrzeniach, no to wiecie, to każdy sobie radzi, tak. Widzi z daleka grzyby.
I nie ma problemu, żeby znaleźć tak, bo je widać. A tutaj ciężko. Ale ja tam nazbieram. <laughs> Coś jest. Póki rosną, to trzeba zbierać. Nie, pomyliłem się. <laughs> A ten sobie tu rośnie na drodze, jak gdyby nigdy nic. <laughs> A już sucho, sucho. To nie są prawdziwki. To też nie są prawdziwki. Czyżby tylko jeden. O, coś mi się zablokowało. Tu coś jest. O, jest, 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 jest. Tu są jeszcze, patrzcie. Taki ładny. I taki ładny. Trzy. Powolutku. Jeszcze tutaj zaglądniemy. Pójdziemy z drugiej strony. O, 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 o. Tu widzę koło drzewka rośnie. Ładniutki. Piękny. I taki już pogryziony. <laughs> Jeszcze tu sprawdzimy, czy tu czegoś nie ma. O, tu widzę. Tu jest. Ładny. O, ten już jest trochę tutaj, ale przez chrząszcza. Także muszę go pociąć i zobaczyć. Atakuje mnie jakaś mucha tu. Mhm. Dobra. Będziemy jeszcze tu sprawdzić. Czy tu czegoś nie ma? Nie widać. Widać. Tam. Tu widać. Tu jest. Ładniutki. Ze ślimakiem. Tu jest jakaś kubka, ale czy tu będzie coś? Nie.
Jeszcze sprawdzamy. Ale już tu nic nie widzę, powiem wam. Dobra, idziemy. Idę z powrotem, bo tam z drugiej strony nie pochodziłem. Czekaj, Jarosku. Odsunąłem, bo musiałem, mówię, to jakiś trójak chyba to jest. A tu są dwa prawdziweczki. Ładne. Cały czas w tych liściach, ale już zaraz będę wychodził, także jeszcze pochodzimy troszkę i zobaczymy. Dobra, to ja już uciekam. Słonko wychodzi. I co? No i co? Jak się wam podobało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja wam życzę zdrówka, oczywiście uśmiechu i fajnych spacerków w czystych grzybowych lasach. <laughs> Do następnego, papa.
No dobra. No to zobaczcie. Ares leży <laughs> zmęczony. <laughs> Dzisiaj takie ładniutkie piękności. Zobaczcie, niektóre takie atlasówki. Zobaczcie, jakie ładne. Tak, tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć jest tutaj, to dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści może będzie. To jeszcze coś tam poodpada z tego. Większość jest e, główek. Po prostu e, kapeluszy. Ale z nogami też są niektóre. Tu już widzę jakieś parę kropek, to jeszcze się wytnie i będzie dobrze. E, no tak to wygląda. Jest fajnie jeszcze, ale już jest sucho, powiem wam. Musiałoby popadać. Się już z wami żegnam. Okularów nie wziąłem, znaczy mam tutaj, ściągłem, bo z bliska dobrze widzę. <laughs> Także jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a ja uciekam e, po prostu, bo już gorąco się robi. E, no i co? Zdrówka, uśmiechu, pełnych koszy wam życzę, fajnych spacerków leśnych. E, no i nie śmiecić w lasach. <laughs> Trzymajcie się i do następnego. Jutro może jakąś objazdówkę zrobimy. Zobaczymy. Jakoś to tam pochytamy. Ares, jedziemy do domku.